Myślę, że większość z Was widziała takie schematy na Pinterestie. Wybrałam najbardziej popularny i dzisiaj z Wami go powtórzymy. Zasada jest bardzo prosta, powtarzamy jeden do jednego i nie możemy nic zmieniać. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, co nam z tego wyjdzie. Najpierw oczywiście daję primer, ponieważ jest 6 rano, a ten makijaż musi wytrzymać do końca dnia. No i zaczynamy. Korektor był tylko w trzech miejscach i to w taki sposób. Róż tym razem dajemy tylko na policzki. A nie, przed chwilą zobaczyłam, że róż mamy jeszcze w jednym miejscu. No i rozświetlacz, którego tu mamy naprawdę sporo. Usta zrobimy potem osobno, a na razie to wygląda w ten sposób. Teraz przechodzimy do najtrudniejszej części. No, szczerze mówiąc, nie było to takie proste i przyjemne. Zdecydowanie wolę nakładać to wszystko po kolei warstwami, a nie wszystko naraz. No i jakbym miała być tak totalnie szczerza, no to ten róż tu trochę mi przeszkadza. Ale tak w sumie spoko. Efekt końcowy możecie ocenić w komentarzach, a na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pa!